Dzień dobry, drodzy przyjaciele. Cieszę się, że mam możliwość zacząć taki stały cykl spotkań, które będą dotyczyły spraw cyfrowych. Dzisiaj w Europie pracujemy nad rozwiązaniami dla jednolitego rynku cyfrowego. W parlamencie kończą się prace nad raportem, który główne tematy strategii jednolitego rynku cyfrowego podejmuje. Co to znaczy jednolity rynek cyfrowy? W wielu dziedzinach, czy to w handlu drogą internetową, czy to w ochronie danych osobowych, czy to w funkcjonowaniu przesyłania paczek, czy to w funkcjonowaniu platform albo w naszym dostępie do różnego rodzaju dóbr legalną drogą, filmów, muzyki, bardzo często mamy do czynienia z dwudziestoma ośmioma reżimami prawnymi. To znaczy, jeśli ktoś zakłada biznes, to musi myśleć o tym biznesie w swoim kraju i dostosowaniu prowadzenia tego biznesu do reguł prawnych, które w danym kraju obowiązują, ale jeśli chce rozszerzać to działanie, a internet jest ponad granicami, więc musi wtedy dostosowywać się do tych krajów, w których przychodzi mu działać, jeśli chce działać w całej Europie, do dwudziestu ośmiu różnych wymagań prawnych. To trzeba zmienić i ta harmonizacja europejska to jest pierwsze wielkie zadanie. Dlaczego jest to potrzebne? To jest potrzebne, żebyśmy umiejętnie korzystali z różnego rodzaju technik, które nas otaczają. Dzisiaj mamy różnego rodzaju urządzenia smartfonowe, które nosimy w kieszeni i właściwie mamy cały komputer w naszej kieszeni. Taki komputer, który nas łączy z całym światem telefonicznie, łączy nas z całym światem es em esowo i łączy nas wtedy, kiedy chcemy przekazywać jakieś dane i otrzymywać od innych jakieś dane, być w sieci. Żeby to wszystko mogło sprawnie działać, to oprócz tej harmonizacji prawa potrzebny jest jeszcze szybki internet. W Polsce zakończyła się aukcja na osiemset megaherców, czyli aukcja, która pozwoli, żeby trzy G, później cztery G się rozwijało. To są fachowe nazwy, ale tak naprawdę chodzi o szybkość internetu i anteny radiowe szeroko przez operatorów ustawione w całym kraju. Ale w świecie już dyskutuje się o pięć G, czyli o bardzo szybkim internecie, takim, przez który w ciągu milisekund będziemy mogli przekazywać jakąś informację, a jak będziemy ściągali film, to będzie to zajmowało minutę albo półtorej minuty, film drogą legalną z legalnie funkcjonującej platformy. Dlatego drugi wymóg, oprócz tej harmonizacji prawa, to jest rozwój inwestycji w infrastrukturę. Trzecie to jest prawo, ale prawo, które Nie będzie zabijało inicjatywy cyfrowej, nie będzie zabijało nowych pomysłów. W tym wyścigu między nowymi technologiami a przepisami prawnymi nowe technologie zawsze są szybsze. I my nie możemy czekać dwa lata, aż Parlament Europejski wprowadzi nowe rozwiązania dla aplikacji, które służą ocenie naszego stanu zdrowia. Dlatego firmy, dlatego Komisja Europejska, dlatego wszyscy uczestnicy, lekarze i organizacje pacjentów zdecydowały się na taki, na taki kodeks postępowania, jak z ochroną danych osobistych w sprawny i technicznie bezpieczny sposób przekazywać różne dane dotyczące naszego zdrowia w tych aplikacjach, które mamy w swoich mobilnych urządzeniach. Te trzy rzeczy są bardzo ważne. Dobre, elastyczne prawo, dostęp do szybkiego internetu i to wszystko, co wiąże się z harmonizacją rozwiązań europejskich. Pierwszy krok do jednolitego rynku cyfrowego. Musimy go zrobić jak najszybciej.